Minęła 10 rano, czas najwyższy zrobić sobie coś pysznego do jedzenia. Dziś jako pyszność proponuję powrót do twarogu. Ser biały, półtłusty będzie w sam raz. Do tego mam majonez, dzięki któremu twaróg nabierze konsystencji masy, a także kiełki i szczypiorek. To wszystko podam na polskim pszennym chlebie. Oto jak kanapkę należy przygotować. Zaczynamy oczywiście od rozdrobnienia twarogu. Myślę, że to pół kostki to optymalna ilość. I tak jak rzekłem, daję do tego jedną łyżkę majonezu, dzięki czemu twaróg będzie kremowy. Szybciutko za pomocą widelca mieszam twaróg z majonezem. Proszę zobaczyć, masa jest zwarta. Dzięki temu, że dodałem majonez, właściwie nie muszę już solić tego sera, wystarczy, że dodam kapkę pieprzu. Przyciskam lekko moją kanapkę, po czym za pomocą ostrego noża przecinam ją śmiało na dwie połówki. Spójrzcie, w środku bogactwo z masy twarogowej z pieprzem i majonezem, kiełki, szczypiorek, świeżość i pyszności czysto wegetariańskie.
Civilisé. Je ne veux plus jouer dans ce monde piraté, piraté.
Maman, laisse-toi aller, maman, laisse-toi planer toute l'année, yeah, yeah, yeah.